W tym tygodniu Ziemia przeżyła całą serię kataklizmów, które zostawiły ślad na całym świecie. Katastrof było tak wiele, że nie sposób zawrzeć ich wszystkich w jednym filmie. Dziś skupimy się na najpoważniejszych wydarzeniach, które miały miejsce w Europie od 10 do 16 lipca. Opowiemy także o tym, co może pomóc nam przetrwać nadchodzący klimatyczny chaos. Zaczynajmy. Burze i tornado. Najsilniejsze burze nawiedziły kraj Europy. Przez kilka dni szalały burze, ulewy, silny wiatr, grad, a nawet tornado. Na Słowacji jeden z największych festiwali muzycznych w kraju, który odbywał się na świeżym powietrzu, został przerwany z powodu potężnej burzy. Silny wiatr zniszczył konstrukcję sceny. W tym czasie w pobliżu znajdowało się kilkaset osób. Ratownicy musieli szukać poszkodowanych za pomocą psów ratowniczych i kamer termowizyjnych. 29 osób zostało rannych. Uszkodzone zostały również namioty i stoiska z jedzeniem i napojami. Na zachodzie Słowacji burza pozostawiła 135 tysięcy gospodarstw domowych bez prądu. Na południu kraju uszkodzone zostały linie kolejowe. Międzynarodowe pociągi kursujące do Budapesztu i Pragi zostały skierowane na inną trasę. W Niemczech prawie 1/3 kraju została poważnie dotknięta przez żywioły. Zalane zostały piwnice i ulice, a powalone drzewa utrudniały ruch. W mieście Calw grad uszkodził dachy domów, a powalone drzewo przewróciło się na dziecko. W regionie Górna Szwabia kilka domów zostało uszkodzonych przez uderzenia piorunów. W mieście Telgte zjawisko przypominające tornado spowodowało poważne szkody w strefie przemysłowej. W mieście Nordhorn silne ulewy zalały lokalną klinikę, przez co oddział ratunkowy musiał zostać zamknięty w trybie natychmiastowym. Dom opieki na południu Dolnej Saksonii został uszkodzony przez wiatr. Tego samego dnia w Austrii odnotowano 190 tysięcy uderzeń piorunów. Na jeziorach w kraju związkowym Karyntia służby ratunkowe musiały ratować pływaków i surferów, którzy nie mogli dotrzeć do brzegu z powodu silnych fal. W Tyrolu niektóre drogi zostały zamknięte z powodu osunięć ziemi. Na lotnisku w Wiedniu z powodu warunków pogodowych odwołano około 40 lotów. W Dolinie Renu w pobliżu jeziora Bodeńskiego wystąpiły ekstremalne deszcze. W ciągu kilku minut spadło 30 litrów wody na metr kwadratowy. Grad zniszczył ponad 5000 hektarów ziemi uprawnej. Austriacka firma ubezpieczeniowa oszacowała szkody na około 1,2 miliona euro.
W Szwajcarii w kantonie Ticino odnotowano silne porywy wiatru do 106 km na godzinę. W gminie Cadenazzo w ciągu 20 minut spadło prawie 50 mm deszczu. Zniszczone zostały pomosty. Burza i grad uszkodziły szklarnie i zniszczyły pola uprawne. 13 lipca niszczycielskie burze nawiedziły Słowenię. Ogromny grad uszkodził co najmniej 350 budynków, wiele pojazdów oraz panele słoneczne. Mieszkańcy Białorusi również ucierpieli od najsilniejszych burz. W wyniku żywiołu zginęło 6 osób, w tym dwoje dzieci, a 15 osób zostało rannych. Belhydrometr ogłosił maksymalny, czerwony poziom zagrożenia. Według naocznych świadków z różnych regionów burze trwały zaledwie kilka minut, ale mimo to skutki były katastrofalne. Wiatr o prędkości do 30 m na sekundę łamał ogromne drzewa jak zapałki i wyrywał je z korzeniami. Powalono ponad 2000 hektarów lasu. Powalone drzewa spowodowały liczne zerwania linii energetycznych i uszkodzenia słupów. W rezultacie bez prądu zostało 2000 miejscowości w kraju. Do rana 15 lipca jeszcze 1200 z nich pozostawało bez prądu. Żywioł uszkodził wiele domów i budynków. Doszło do wielogodzinnych opóźnień pociągów dalekobieżnych, a pociągi podmiejskie zostały odwołane. W obwodzie brzeskim spadł duży grad, wielkość niektórych gradzin osiągała 7 cm. Burza uderzyła w obóz dziecięcy w pobliżu miasta Rzeczyca podczas imprezy na świeżym powietrzu. Pogoda zmieniła się błyskawicznie i spadła ściana deszczu. W wyniku upadku drzew jedno dziecko zginęło, a 6 innych zostało rannych. 13 lipca kilka tornad zniszczyło wioski na północy Litwy. Miejscowi mieszkańcy nadal nie mogą dojść do siebie po przeżytym horrorze. Kobieta z dziećmi ledwo zdążyła schować się w altance, podczas gdy tornado zniszczyło ich dom w ciągu kilku sekund. Doznali oni lekkich obrażeń od rozbitego szkła i mebli, które rozrzucała wichura. Meteorolog Gytis Valaika stwierdził, że to tornado było jednym z najsilniejszych w historii Litwy. Wstępne oceny wskazują, że siła wiatru osiągała 60-70 metrów na sekundę, co odpowiada kategorii F2.
A w sąsiedniej Łotwie, w pobliżu miasta Olaine, tego samego dnia tornado przeszło nad parkiem paneli słonecznych, niszcząc go i unosząc odłamki paneli wysoko w powietrze. Dzień wcześniej burza z gradem i ulewnymi deszczami nawiedziła rejon Bałuski. Porywy wiatru osiągały 31 metrów na sekundę. Silny wiatr zerwał dach stadionu w Bałusce i rzucił go na pobliskie budynki. Prawie 9 tysięcy odbiorców w centralnej części kraju zostało pozbawionych prądu. Nietypowe upały i pożary. Ekstremalne upały nawiedziły Europę Wschodnią i Południowo-Wschodnią, bijąc setki rekordów. W większości krajów z powodu wysokich temperatur wprowadzono czerwony poziom zagrożenia. Nieznośne upały ogarnęły Ukrainę. Termometry pokazywały 40-41 stopni Celsjusza, zbliżając się do absolutnych rekordów w historii obserwacji w kraju. Rekordowe upały nadeszły miesiąc wcześniej niż zwykle, a średnie dzienne temperatury były wyższe od normy o 6-10 stopni Celsjusza. W miastach upał był jeszcze bardziej odczuwalny. Ludzie dzielili się zdjęciami, na których termometry pokazywały 50 stopni Celsjusza i więcej. Upał sprawił problemy kierowcom. W samochodach stojących na słońcu temperatura dochodziła do 75 stopni Celsjusza. Deski rozdzielcze zaczynały się topić, a niektórzy ludzie tracili przytomność za kierownicą. Władze Węgier ogłosiły ostrzeżenie o silnych upałach na całym terytorium kraju. Temperatura powietrza przekraczała średnie wartości z ostatnich lat o prawie 10 stopni. W Serbii z powodu masowego używania klimatyzatorów zużycie energii elektrycznej było tak wysokie, jak zimą podczas silnych mrozów. Na południu Rumunii w niektórych miejscowościach chłodzenie powietrza w domach stało się luksusem z powodu częstych przerw w dostawie prądu. Z powodu wysokich temperatur na ulicy topiły się kable i inne drobne urządzenia w rozdzielnicach elektrycznych. Temperatura asfaltu sięgała 69 stopni. Na całej sieci kolejowej prędkość pociągów była zmniejszona średnio o 20-30 km na godzinę w porównaniu do zwykłej, ponieważ temperatura na torach przekraczała niebezpieczne 50 stopni. W całym kraju ludzie cierpieli z powodu upału w pociągach. W wagonach temperatura powierzchni sięgała 37 stopni Celsjusza, a podwyższona wilgotność i tłok tylko potęgowały dyskomfort. Otwarte okna nie pomagały, a niektórzy pasażerowie byli zmuszeni jechać na schodach z otwartymi drzwiami. Nawet w pociągach wyposażonych w klimatyzację systemy nie radziły sobie z nietypowymi upałami. Niski poziom opadów i susza doprowadziły do tego, że w co najmniej 6 okręgach Rumunii wodę dostarczono według harmonogramu tylko na kilka godzin dziennie. W Albanii panowały duszące upały.
Temperatura powietrza w cieniu osiągała 42 stopnie. Rząd zwrócił się o pomoc w walce z rozległymi pożarami lasów do Unii Europejskiej. Najtrudniejsza sytuacja była w górskich rejonach, gdzie strażacy nie mogli gasić ognia z powodu braku specjalistycznego sprzętu. Sytuacja z pożarami w kraju była tak krytyczna, że za celowe lub przypadkowe podpalenie zaostrzono kary do 15 lat więzienia. Południe Rosji nawiedziły ekstremalne upały. Po raz pierwszy w historii letnie zużycie energii elektrycznej przewyższyło zimowe. Palące słońce niszczyło plony, wysuszało rośliny i prowokowało pożary naturalne. W pobliżu miasta Noworosyjsk 14 lipca wybuchł pożar. Z powodu silnego wiatru płomienie zaczęły rozprzestrzeniać się niezwykle szybko i objęły teren rezerwatu przyrody Utrisz oraz ośrodki rekreacyjne. Setki ludzi zostało ewakuowanych w trybie pilnym. Spłonęło 62 hektary lasu objętego ochroną gatunków zagrożonych. Do gaszenia pożaru skierowano znaczne siły. 3 śmigłowce, samolot, 84 jednostki sprzętu i ponad 300 specjalistów. Nowe dzienne rekordy upałów odnotowano na Kubaniu 16 lipca. Termometry wskazywały powyżej 39 stopni Celsjusza. W niektórych miejscowościach rekordy upałów są bite przez kilka dni z rzędu. W Rostowie nad Donem upał spowodował śmierć ryb. Duże śnięcie ryb miało miejsce w zbiorniku północnym. Ekstremalne temperatury zagrażają plonom warzyw. Rolnicy biją na alarm, że w najbliższych 2-3 miesiącach warzyw może prawie nie być. Z powodu nieznośnych upałów prace polowe muszą odbywać się nocą, kiedy temperatura jest nieco niższa. W Bułgarii z powodu nietypowych upałów szaleje ponad 200 pożarów. W gminie Swilengrad pożar był najsilniejszy od dziesięcioleci. Spłonęło już ponad 40 tysięcy hektarów gruntów rolnych i lasów. Pożary zbliżyły się bardzo blisko do miejscowości. Już spłonęło 13 domów i kilka samochodów. Sytuacja jest bardzo napięta z powodu silnego wiatru, który ciągle zmienia kierunek, co sprzyja szybkiemu i chaotycznemu rozprzestrzenianiu się ognia. W Grecji nietypowe upały są pogłębiane przez suszę, pożary i niedobory wody. Na niektórych odcinkach torów kolejowych z miasta Patras na półwyspie Peloponez tory się roztopiły. Ruch został wstrzymany, ale naprawy będzie można rozpocząć dopiero po obniżeniu się temperatury. Na wyspie Naxos wysechł największy zbiornik wodny. Z powodu niedoboru wody władze Karpatos wprowadziły ograniczenia na napełnianie basenów, a na wyspie Tasos planują budowę zakładu odsalania.
Podsumowanie tego odcinka chcielibyśmy przedstawić następująco. Upały, burze i inne kataklizmy niszczą infrastrukturę i prowadzą do katastrofalnych niedoborów energii elektrycznej. Odbudowa często zajmuje dni, tygodnie, a nawet miesiące. Jest to oczywiste, że ludzkość potrzebuje źródeł energii niezależnych od kaprysów natury. Takie technologie już istnieją. Pozwolą one zapewnić ludziom niezbędną energię w każdym zakątku świata. Pomogą nam przetrwać nadchodzący klimatyczny chaos, a także wyniosą ludzkość na nowy, wyższy poziom rozwoju. Obecnie stoimy na rozdrożu i najważniejsze pytanie brzmi, co wybierzemy? Chaos, cierpienie i ostatecznie zagładę? Czy wdrożenie nowych technologii i rozwój cywilizacji? Odpowiedź na pytanie, jak można zmienić sytuację, znajdziecie w filmie dokumentalnym Woda z powietrza – Sposób na ocalenie ludzkości, który znajdziecie na naszym kanale.